Witam wszystkich. Budowa domu samemu. Dzisiaj taki filmik będzie. Eee, <clears throat> ogarnę drzwi i okna. Eee, z tego względu, że znaczy generalnie nie miałem nic z tym robić, ale niestety zwierzaki zrobiły sobie wychodek z mojej chałupy, więc muszę zrobić tu drzwi i okna, żeby mi nie, no nie dostawały się do środka. I pokażę Wam, jak to zrobić samemu, żeby się nie uszarpać za bardzo, w bardzo prosty sposób. Może się to komuś przyda. Tutaj już <clears throat> dwa okna są zrobione. Wygląda to dziwnie, ale przy ostatnim oknie pokażę Wam, jak to jest zrobione i dlaczego tak, a nie inaczej. Także zapraszam do oglądania. Dobra. W pierwszej opcji przykręcam sobie jakieś deski. E, oczywiście to do bloczka jest, to jest tam prosta sprawa, że tak powiem. Przyłapuję sobie obojętnie jak jakiekolwiek deski. Jedną tu, a drugą gdzieś <clears throat> może być tu. Bez znaczenia. Dobra. Ja mam tu pocięte już. Kładę deskę jako dylatację i mniej więcej, nie pamiętam jak to jest wyliczone, ile tu jest miejsca. Przyłapuję sobie deski, które będą robiły jako drzwi. C trzy muszę przyłapać. Powiedzmy jeszcze tą.
Dobra, mamy to przyłapane. Zmiana planu, muszę przyłapać wszystkie niestety. Więc przyłapuję wszystkie do końca. Z grubsza mam przyłapane tylko na tą górną deskę, tamta jest jak robi jako ogranicznik tylko tak naprawdę. I teraz na tej wysokości i na tej wysokości e, przykręcamy deskę już tak, jak ma być na stałe. Więc zrobię to i będziemy robić dalej. Teoretycznie drzwi są gotowe, jeżeli by się miały już nie otwierać, to już są zrobione. Natomiast ja chcę je zrobić otwierane, więc tu mam to złożone. Idziemy na drugą stronę. Drzwi są w tym miejscu, co mają być. No i zakładamy teraz zawiasy nasze. Więc założę zawiasy i będziemy robić dalej. Dobra, zawiasy przykręcone. Demontujemy. Chociaż nie, bo do tej jest przykręcone tu na górze. Demontujemy te deski. Z tamtej strony jeszcze jest. Dobra, idziemy na tamtą stronę odkręcić te drzwi od tych desek. Dobra, odkręciłem. Tu nam odpadło. Tu nam w zasadzie też odpadło. I luks, drzwi są zamontowane. I po sprawie. I teraz słuchajcie, jeszcze jeden myk.
Patrzcie, centymetr zabrakło, żeby się nie opierało o gniazdko. Dobra, drzwi mamy zamontowane. Oczywiście tutaj trzeba dać wybitnie długie wkręty. No i teraz jeszcze kwestia zamykania się tych drzwi. Ja to zrobię taki, że tak powiem, szybki patent. Tyle wkrętów mi zostało z rusztowania. Rozebrałem rusztowanie. Te drzwi nie mają być na złodzieja, ani nie wiadomo na kogo. Więc nie zamierzam tu kupować żadnych zamków, kłódek, ani nie wiadomo Bóg wie czego. I teraz też nie, nie będą one otwierane nie wiadomo jak często. Parę razy, parę razy może się zdarzy. Kawałek deski. O. Nie wiem, czy nie dałem ciała, dałem ciała jak zwykle. Bo sobie wpakowałem to w desce poprzecznej. No właśnie. Czyli czekajcie. To drugie może być tu. A to pierwsze muszę przenieść tu. Odmierzam sobie. Szkoda, że po czasie. Kurde. Pół centa. <clears throat> Pół centa na dół, pan panie.
Dobra, przykręcę to do muru i się widzi. Drzwi gotowe. Oczywiście można tu jakąś zetkę pyknąć, żeby to jeszcze ściaśnić, ale nie ma takiej potrzeby. E, tu są ograniczniki zrobione, żeby nie wpadały do środka. Pyk. A jak to będzie zamykane? No to nie jest na złodzieja, tylko na zwierzaka. Więc po prostu będzie wrypane dwa wkręty i drzwi zamknięte. No wiadomo, że żeby je otworzyć, trzeba będzie mieć wkrętarkę lub śrubokręt. No, ja takie rzeczy w garażu mam. Dyżurne tutaj, więc bez sensu jest dla mnie, żeby teraz latać, kupywać jakieś kłódki, jakieś zamki, jakieś cuda na kiju. Po prostu będzie to skręcone, a jak będę chciał otworzyć, to sobie wykręcę e, wkrętarką albo śrubokrętem, bo to jest krótki wkręt. No i tyle, i drzwi gotowe. Więc tak można zrobić drzwi. Uwierzcie mi, że jeżeli byście je chcieli zrobić na ziemi i tutaj później przymierzyć, przytrzymać przy ten, to no to powodzenia Wam życzę, bo one trochę ważą. I to są małe drzwi balkonowe, tamte są po drugiej stronie dużo większe. Więc dobra, zrobię drugie drzwi i jeszcze Wam pokażę, jak ogarnąć okno, żeby się otwierało. Drugie drzwi mamy ogarnięte. Ciach, ciach, po wkręciku i zamknięte. Ale na razie niech będzie otwarte. Niech się wietrzy. Dobra. Bierzemy się za okno. Biorę się za okno. Słuchajcie, przykręcam deski, oczywiście do bloczka na wkręty. Mniej więcej na tą wysokość, co jest na tamtym oknie. Bo to jest część, która jest stała. Eee, więc ogarnę to i będziemy dalej robić. Mam do połowy przykręcone i teraz tu na środku ładuję taką deskę. Też ją przykręcam do tego, więc zrobię to. Mam przykręcone. Wracam na tą stronę i teraz te deski. Słuchajcie, muszę jakąś dylatację zrobić.
Przyłapuję do tej deski. Jedna. O, to chyba będzie mi jednej deski brakować z tego, co kojarzę. Druga. I teraz zakładam zawiasy z jednej i z drugiej strony. No i teraz od tyłu wkładam deski, przykręcamy. No i kolejne deski. Czekajcie, zobaczę, czy to wyda. Na styk wyda, może. O, wyda. I kolejne deski przykręcamy już w tej linii. Oczywiście z zachowaniem jakiejś tam przerwy.
Żeby była cyrkulacja powietrza. I tu będzie trzeba zrobić poprawkę. I teraz tak. Po co mi tak? I dlaczego tak? To jeszcze może, może stać otwarte. I niech sobie stoi otwarte. Odblokowywujemy z tej deski. Jeszcze dwa właduję. Dobra, jak to będzie zamknięte? No tak samo jak drzwi. Tu będzie przyładowany wkręt albo tu do tej środkowej deski i okno będzie zamknięte. Natomiast teraz może to spokojnie stać jeszcze otwarte z miesiąc albo lepiej. To niech se stoi otwarte, żeby przy wietrze nie napieprzało o te deski. To sobie to skręcę i temat załatwiony. Oczywiście mógłbym przed zimą przyjechać, przykręcić same deski do muru, ale Wolę tak, bo po prostu będzie szybciej. I teraz czemu tak jeszcze? Bo jakby się okazało, że coś będę chciał robić w środku, to tu jest taki przewiew, że w głowie się nie mieści. Więc te deski mam na wysokość ponad głowy, więc mi to zblokuje przewiew tego wiatru na mojej wysokości. I zawsze mogę tu wybić później już, jak to wyschnie, folią, żeby mi to nie gwizdało tutaj. I tak to wygląda, więc mam trzy takie okna przygotowane do zimy, że tam zamknięcie mi zajmie, nie wiem, minutę ich wszystkich. Oczywiście muszę mieć wkrętarkę i drabinę i to wszystko. Także tyle chciałem Wam pokazać, jeżeli chodzi o zabicie budowy na zimę, zamknięcie jej. U mnie tak to będzie do wiosny, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.